Doregulowaliśmy sobie prawym potencjometrem, tak?
No ale prawym to zostawimy amperaż.
No dobra, ale jeżeli zmieniasz sobie amperaż, natężenie prądu, no to zauważ, że zmienia ci się też grubość spawanego materiału i wolty, tak?
No to na tym polega synergia.
No tak, ale nie każdy to wie, dlatego tłumaczymy, od tego tutaj jesteśmy. Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Przemysław, CentrumSpawalnicze.pl. Zapraszam Was dzisiaj na unboxing spawarki. Jak widzicie po napisach, jest to EasyMIG 217 Dual Pulse Synergia, spawarka ze stajni Spartusa. Urządzenie, które wedle deklaracji producenta posiada 200 A, cykl pracy to 60%. Spawarka, która ma możliwość spawania metodami MIG-MAG, TIG Lift, możliwość spawania elektrodą otuloną. Co ważne, tak jak powiedziałem wcześniej, spawarka synergiczna, ale dodatkowo mamy tutaj także możliwość ustawienia wszystkich parametrów 100%, jak to mówią, z ręki, czyli manualnie. Spawarka, która posiada funkcję pulsu, podwójnego pulsu. Jeżeli jesteście ciekawi, co mamy w tym pięknym opakowaniu, co znajduje się tutaj w środku, zostańcie i odpakujcie razem ze mną to właśnie urządzenie. Spawarka jest dość ciekawie zabezpieczona, bo zabezpieczona jest styropianowymi przekładkami. Myślę, że <laughs> jak najbardziej w transporcie sprawdzi się to i zapobiegnie temu, powiedzmy, że to urządzenie może się uszkodzić. No dobra, to wyciągnijmy po kolei na stół to, co tutaj mamy w tym opakowaniu i za chwilę sobie to wszystko omówimy. No myślę, że jest ok. Takie małe, czarne cudo, które za chwilkę sobie omówimy i zobaczymy, co Spartus do niej dołożył.
To, co wyciągnąłem z tego opakowania ze spawarką, nieco przeorganizowałem sobie na naszym stole, a to wszystko po to, aby w łatwy sposób Wam to pokazać i nieco o tym opowiedzieć. Wobec tego nie przedłużajmy i przejdźmy do prawej części mojego stołu, gdzie mamy przewód masowy zakończony wtykiem EUWOP 3550. Długość tego przewodu to 1,5 metra. Do kompletu przewód elektrodowy, długość 2 metry, także zakończony wtykiem EUWOP 3550. Standardowy uchwyt elektrodowy, jaki jest obecny, tak jak powiedziałem już we wcześniejszych materiałach, w większości spawarek, które są dostępne na naszym polskim rynku. Nieco bliżej mnie tutaj mamy przewód gazowy, przewód techniczny, 1,80 m, zmierzone, sprawdzone, też mamy w zestawie. Spartus nie zapomniał także o wkładzie spiralnym powlekanym, który obsługuje tutaj średnicę drutu 0,6-0,8, kolor niebieski, długość 3 metry, właściwie z 3,4, bo zawsze te wkłady są nieco dłuższe. Idąc dalej na moim stole widzimy uchwyt roboczy, uchwyt MB15 długości 3 metrów. Zweryfikowałem, że uchwyt uzbrojony jest w końcówkę i przystosowany jest do spawania aluminium. Końcówka to średnica 1,2. Uzbrojony we wkład grafitowy, który obsługuje średnicę drutów od 0,8 do 1,2. I tutaj chciałbym jeszcze na chwilkę zostać, bo taka ciekawostka, pierwszy raz widzimy, aby producent zabezpieczał tutaj ten element. Jak widzicie doskonale kawałek przewodu, tak, kawałek, no myślę, <laughs> śmiało można powiedzieć, kawałek węża docięty, nasunięty, zabezpieczenie, żeby nam się tutaj nic nie stało, nic się nie uszkodziło. Dodatkowo w tym opakowaniu, w opakowaniu z tą spawarką znalazłem instrukcję obsługi, zapasowe końcówki o średnicy 1,0 i 0,8 mm, oczywiście kluczyk, żeby sobie wymienić, odkręcić te końcówki, łącznik prądowy. Mamy także prowadnik drutu, który montujemy przy tutaj podajniku tej spawarki, tak, ma to na zasadzie troszeczkę ustabilizować podawanie drutu. Dodatkowo mamy też rolkę V-kształtną 1,0 0,8, kluczyk imbusowy, no i oczywiście nasza spawarka. Myślę, że przejdźmy do spawarki w tym momencie. Tak naprawdę no, mamy urządzenie wyłączone, więc niewiele tutaj nam się dzieje, niewiele się tutaj znajduje. Prawa, lewa strona, dwa manipulatory, dzięki którym ustawiamy sobie odpowiednie funkcje, odpowiednie parametry tego urządzenia. Centralnie umieszczony mamy wyświetlacz, tak, ekran, który pokazuje nam aktualne parametry, no i wszystko to, co dzieje się na urządzeniu. Nieco niżej dwa przyciski, nazwijmy to sobie domek, tak, czyli przejście do menu i tutaj przejście do ustawień. Standardowo eurozłącze, no bo jest to spawarka z eurozłączem z uchwytem odłączanym. Tutaj przewód zmiany biegunowości. Moi drodzy, nagrywanie YouTube'a czasami wiąże się z różnego rodzaju problemami, a ten miał miejsce przed chwilą. Aparat się przegrzał, czyli no, nastąpiło niespodziewane cięcie materiału, dlatego chciałbym teraz dokończyć moją myśl, a stanęliśmy na tym, że na przednim panelu mamy jeszcze dwa wtyki prądowe, do których podłączamy wcześniej wymienione przeze mnie kable. Mam tutaj na myśli spawanie elektrodowe, spawanie MMA. Także tutaj te przewody sobie przyłączamy do urządzenia. Zapraszam Was teraz, rzućmy okiem na tył tej spawarki, więc ja ją szybko przekręcę, obrócę do Was, żeby była widoczna. No i myślę, że tył, tak jak większość urządzeń spawalniczych, nic nadzwyczajnego tutaj nie mamy. Mamy włącznik, przewód zasilający, mamy króciec. I tutaj zwróciłbym uwagę na to, że Spartus zabezpieczył ten króciec na czas transportu, umówmy się. Mamy tutaj taką zaślepkę, która zabezpiecza ten króciec, żeby tam nic nam nie wpadło. Oczywiście mamy wentylator. No i tyle z tyłu. Nie ma tutaj nawet tabliczki znamionowej. Przejdźmy do clou naszej spawarki. Ja się śmieję, że jest to, można powiedzieć, serce, a więc podajnik. Spawarka wyposażona jest w standardowy podajnik dwurolkowy. No i myślę, że przejdziemy do standardowego punktu naszego omawiania i unboxingu, czyli sprawdźmy sobie, jaka rolka jest fizycznie zamontowana na tym podajniku. I rolka jest to rolka ukształtna, która obsługuje drut o średnicy 1,2 i 1,0 mm. Ja ją zakładam z powrotem. Szybciutka akcja montażowa. OK. Miejsce na szpulę z drutem, czyli ten trzpień, jest gruby, a jak widać wyposażony w hamulec. Standardowa szpulka z drutem 5-kg tutaj się nam zmieści. Ja standardowo odkręcę, sprawdzę, czy mamy inne możliwości montażu. Chodzi mi tutaj przede wszystkim o małe szpule z drutem samoosłonowym, te o wadze 0,45 i 0,9. Po zdemontowaniu jak najbardziej one się tutaj nam zmieszczą. No minus jest taki, że nie mamy hamulca, ale myślę, że w przypadku tych małych szpulek to nam nie przeszkadza.
Spawarkę omówiliśmy sobie z przodu, z tyłu, zajrzeliśmy do podajnika. Ja myślę, że na chwilę ją podłączymy. Zobaczymy, jak prezentuje się ten wyświetlacz, co tam powiedzmy na pierwszy rzut oka widać. Co do funkcji parametrów, no to myślę, że je omówimy sobie już na spawalni. Wtedy z Mateuszem, myślę, podejdziemy do tego tematu na roboczo. Podłączymy to urządzenie, zepniemy wszystko i sprawdzimy, przetestujemy to urządzenie. Ja montuję, zamykam. W tym momencie Marcin zrobi cięcie i za chwilkę widzimy się już z włączonym ekranem. Spawarkę sobie włączyłem. Powiem szczerze, ekran wydaje się być bardzo czytelny. Po naciśnięciu tutaj przycisku Choice pokazuje nam się tutaj opcja wyboru metody spawania. Jest moim zdaniem jak najbardziej czytelna. Możemy sobie tutaj przeskakiwać pomiędzy interesującymi nas metodami spawania. Możemy sobie zatwierdzić, przejść, wybrać odpowiednie parametry. Myślę, że całkiem przejrzyście. Co do samych ustawień i możliwości tego sprzętu, myślę, że dokładniej omówimy je sobie na spawalni już podczas spawania z Mateuszem, tak jak powiedziałem wcześniej. Ciekawostka taka, spawarka ma wymuszone włączenie chłodzenia, czyli włączamy ją, ona pracuje, pracuje wentylator, następnie on się wyłącza, no i podejrzewam, że w momencie, kiedy będziemy ją testować na spawalni, kiedy dostanie delikatnego obciążenia, na pewno ten wentylator się włączy i będzie się próbowała schłodzić. Ja myślę, że nie ma co przedłużać tej części naszego materiału, dlatego ja zabieram tę spawarkę i oczywiście Was ze sobą. Widzimy się na spawalni, gdzie wspólnie z Mateuszem przetestujemy dla Was ten właśnie model. Jesteśmy na spawalni, razem ze mną Mateusz. Zaczniemy tak nietypowo, bo wrócimy do tego, co wydarzyło się na naszym poprzednim materiale. Ja tylko opowiem Wam jedno. Jeżeli nie chcecie być tacy jak Mateusz, a chodzi mi konkretnie o to, co tutaj się wydarzyło, stosujcie środki ochrony indywidualnej. Dlatego nie pozostaje mi nic innego, jak zaczynając nasze dzisiejsze testy, przekazać Mateuszowi rękawki, które mam nadzieję dzisiaj wykorzystasz, założysz, żebyś był bezpieczny, żeby nic się tobie nie stało.
Dokładnie. Mam taką nadzieję, że je założę. <laughs>
Że mam nadzieję, że trafiłem z rozmiarem. Chyba tak, bo wziąłem rozmiar XL. Mati, na twoje ręce te rękawki. Już ci je przekażę. No i co? I przejdziemy myślę do testów, tak? Mamy spawareczkę 217 Dual Pulse ze Spartusa, ale przetestujemy ją dzisiaj nieco inaczej, tak? Bo to nie będą standardowe testy. Nie założymy sobie tutaj tylko i wyłącznie drutu o średnicy 0,8 mm, tylko Mati, powiedz, co dzisiaj dla nas przygotowałeś?
Dzisiaj mamy już na sprzęcie założony drut o średnicy 1 mm do spawania stali czarnej, a także przetestujemy sobie spawanie aluminium.
Tak, bo wspólnie z Mateuszem stwierdziliśmy, moi drodzy, że spawarka wydaje się być kompletna. Posiada puls, podwójny puls, synergię, ustawienia ręczne, także to wszystko chcemy sprawdzić. Wspólnie też doszliśmy do wniosków, że ciągłe testy na drucie 0,8 no trochę mijają się z celem. Pójdźmy o krok do przodu, zobaczmy, jak będzie zachowywała się na jedynce.
Mamy więcej funkcji do przetestowania, tak to możemy z tego skorzystać.
Dokładnie. Także ja liczę na to, że testy będą dobre, że nic złego nam się nie stanie, dlatego Mateusz w tym momencie przebiera się, zakłada swój magiczny strój spawalniczy i przystępujemy do testów na spawalni.
Uruchomiliśmy sobie nasz sprzęt. Zobaczymy, jakie ten sprzęt ma funkcje. Pierwszą funkcją jest spawanie synergiczne i manualne. Przemku, zaprezentuj.
Tak, jeżeli chodzi o te ustawienia, to tak jak tutaj Mateusz już powiedział, weszliśmy sobie w pierwszy tryb i tutaj do wyboru jest kilka opcji. Pierwszą z nich jest spawanie stali czarnych w osłonie 100% CO2. A drugi program jest to spawanie stali czarnych w gazie popularnie zwanym miksem lub mieszanką. No, oba terminy gdzieś tam się przewijają. Kolejny tryb jest to spawanie z ustawieniami 100% ręcznymi. No, myślę, że Spartus nie zapomniał, jak widać po kolejnym programie, o możliwości spawania drutem samoosłonowym. I ostatnia opcja, no to jest Spool Gun. Myślę, że coraz bardziej popularna opcja, coraz częściej spotykana gdzieś powiedzmy w różnych miejscach i warsztatach. Wracamy do menu głównego i myślę co, przejdziemy do kolejnej opcji, tak?
Kolejną opcją w tym sprzęcie jest spawanie prądem pulsacyjnym. Zaprezentuj.
I mamy spawanie z pulsem, tak? Tutaj do wyboru spawanie stali czarnej w mieszance. Kolejny program jest to spawanie także z pulsem stali nierdzewnych. Trzeci program jest to też spawanie stali nierdzewnych. Tutaj widzę, że Spartus jak gdyby zaprogramował czy wgrał tutaj ustawienia pod dwie różne mieszanki. Lećmy sobie dalej. Mamy program do lutospawania. Tutaj gaz osłonowy 100% argon. Kolejna opcja jest to spawanie w osłonie argonu drutem ALSI, tak sobie możemy powiedzieć. I idąc dalej, ostatni program ALMG, też 100% argon. Oczywiście wszystkie te wymienione opcje jest to spawanie z pulsem. No i wróćmy sobie standardowo do menu głównego.
Mamy także w sprzęcie podwójny puls. Tutaj mamy pierwszym programem w podwójnym pulsie mamy spawanie stali w osłonie gazu mieszanka. Kolejny jest stal nierdzewna. Tak jak Przemek poprzednio wspomniał, są dwa programy dla różnych mieszanek gazu. Mamy także tutaj sobie lutospawanie.
Mamy spawanie drutem ALSI w osłonie 100% argon, a także ALMG, także 100% osłonie argon. Wracamy do ustawień początkowych. Ustawiamy sobie jeszcze spawanie elektrodą otuloną. I tutaj mamy spawanie elektrodą otuloną.
I jak widać, ja tylko dodam, jest ono dość podstawowe, tak? No bo nie mamy tutaj tylu opcji, tylu możliwości wyboru, co we wcześniejszych metodach.
Tak, tak.
No ale chyba myślę, że to jest taka cecha spawania MMA, tak? Że tutaj no, wielu opcji ustawić sobie nie możemy.
Tak. I ostatnią funkcją tego sprzętu jest TIG Lift.
I tutaj też co? Do ustawienia natężenie, napięcie.
Tak, nic więcej tutaj do lifta nie potrzebujemy.
Ode mnie tylko jeszcze taka dygresja, uwaga. Puls i podwójny puls to tak naprawdę te same możliwości, prawda?
Tak, tak.
Te same ustawienia, te same programy. Dla jednej opcji jest to pojedynczy puls, dla drugiej podwójny.
Rozpoczynamy nasz test na ustawieniach synergicznych. Drut mamy założony jedynkę. Będziemy spawać sobie standardowo blachy trójki. Rozpoczynamy szczepianie. Włączyliśmy sobie teraz tryb spawania manualnego. Ustawiliśmy sobie nasz amperaż i nasze napięcie. Przystępujemy do spawania. Spawamy teraz elektrodą otuloną o średnicy 3,2.
Jak widzicie, Mateusz przygotowuje się do ostatniego testu. Tak jak powiedzieliśmy na początku filmu, tym modelem, czyli 217 Dual Pulse, sprawdzimy, jak ta spawarka radzi sobie właściwie ze spawaniem aluminium. Jeszcze chwila dla Mateusza, zaraz się przygotuje. Zaczynamy testy aluminium.
Zakończyliśmy testy naszej spawareczki, moi drodzy, 217 Dual Pulse, przetestowana od Mateusza, ale ja chciałbym zacząć od rzeczy, od której zaczęliśmy, czyli przetestowane rękawki. Koszula cała.
Tak, rękawek też.
No tak, widać pewne nadpalenia, ale myślę, że to jest normalne, no bo to nie jest ani skóra, to nie jest żadna dwoina, żadne lico. Standardowe rękawki dały radę, spisały się znakomicie.
Sprawdza się.
Mateusz bezpieczny, <laughs> także polecamy przy okazji te rękawki. Co o spawarce, bo o tym dzisiejszy film, więc co możemy o niej powiedzieć?
Małe, kompaktowe urządzenie z dużą ilością funkcji, tak?
Dobra, jeżeli chodzi o synergię, trzyma parametry?
Tak.
Manualnie chyba też nie było problemów.
Tak. No jeżeli spawałem, tak, to co ty słyszałeś? Po przetestowaniu innych, a tej?
No ja na pewno... Ja na pewno zwróciłem uwagę, że no powiem może brzydko kolokwialnie, ta spawarka po prostu żre. Bardzo fajnie słychać, tak jak to spawacze starszej daty by powiedzieli, na słuch wszystko jest w porządku, tak? Dawała radę, drut, tak jak powiedzieliśmy, to była jedynka, spawaliśmy stal czarną, konstrukcyjną, trójeczkę, więc tutaj wszystko było jak najbardziej ok.
Trójkę.
Ja może dodam, o, rzecz, na którą ja zwróciłem uwagę. Może tego nie będzie widać na filmie, ale do naszych testów użyliśmy do dwurolkowej spawarki 5-metrowy uchwyt roboczy. I spawaliśmy nim stal czarną i tutaj nie było żadnych przycięć, żadnych zacięć.
Nie, cały czas płynnie szedł drut, tak?
Stabilnie się wysuwał.
Tak. Do aluminium jedynie zmieniliśmy na 3-metrowy, tak?
Później tak.
Z wkładem teflonowym, bo to do aluminium musimy zmienić wkład na teflonowy ze zwykłego stalowego, tak? I przetestowaliśmy aluminium, spawa to, aluminium tak samo. I w pulsie, i na dual pulsie.
Tak. Problemów też chyba ja przynajmniej nie zauważyłem.
Nie było z tym.
Elektrody, no wyciągnięte z opakowania, też jak gdyby zajarzone prawidłowo, tak, nic tam się nie działo z łukiem, cały temat stabilnie.
Też zajarzę. Standardowo.
Moi drodzy, tyle o nas, jeżeli chodzi o podsumowanie. Miało być krótko, zwięźle i na temat. Uważamy, że tak było. Oczywiście dziękujemy za obejrzenie materiału. Zachęcamy do komentowania, podsyłajcie nam swoje pytania, bądźcie z nami w kontakcie.
My na nie odpowiemy.
Tak, odpowiemy. No i co, lajkujcie nasze materiały. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiamy. Cześć. SX poleca się jako wasz preparat antyodpryskowy. Dzwońcie, piszcie, zamawiajcie. Albo dobra, słuchajcie, jest SX, myślę, że dwa, nawet trzy. Napisz, dlaczego trzy takie SX-y miałyby trafić właśnie do ciebie. Pod tym filmem. Tak, wyślemy im. A co, trzy? Mateusz, trzy wystarczą?
4.
Dobra, Mateusz podnosi stawkę. <laughs> 4 SX-y wyślemy do ciebie, pod warunkiem, że napiszesz nam, dlaczego do ciebie mają trafić.